Cześć, ja jestem Brodaty, a przed wami tytuł, jaki sporo osób pytało gdzieś w komentarzach i często pytacie, czy pokażę jakiś, powiedzmy, tytuł, jakąś grę. Również pytacie o stare, znane wszystkim tytuły i wówczas ja najczęściej, no, mówię, że sorry, ale do starych gierek nie podchodzę, głównie nowe indyczki. I właśnie sierpień, wrzesień, listopad to takie growe żniwa, kiedy nowe produkcje pojawiają się jak grzybki po radioaktywnym deszczu. I właśnie teraz właśnie, no taka gra. Przed wami RAD, czyli postapokaliptyczny, fantastyczny, kontrastowy, lekko bajkowy roguelike, który pojawił się dwudziestego sierpnia dwa tysiące dziewiętnastego roku od studia Double Fine Productions. To autorzy wielu dobrze przyjętych gierek, w tym kilku, które pokazywałem kiedyś dawno na kanale. Robili między innymi Grim Fandango, fajnego turowego Massive Chalice, Costume Quest czy Psychonauts, czy Psychonauts. Wydawcą jest tutaj niestety znienawidzony przez youtuberów Bandai Namco, który potrafi zablokować zarabianie na filmach o ich produkcjach, nawet takim ludziom, którzy mają pięciu widzów, dwie odsłony i zarobili na filmie zero przecinek zero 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 jeden dolara. Oni są w stanie taki film zestrajkować i sobie włączyć na nim zarabianie dla siebie. No niestety. Oceny dla RAD zmieniły się w ciągu tych trzech, czterech dni od premiery do wrażeń recki bardzo mocno. Tych ocen było lekko ponad sto i raz było to osiemdziesiąt procent pozytywów, potem siedemdziesiąt procent, raz oceny bardzo pozytywne, po chwili w większości pozytywne, znowu bardzo pozytywne i to tak zaczęło skakać góra-dół. Była też closed beta, którą można było sobie pograć tam, powiedzmy osoby zaproszone mogły i zobaczymy, czy przed finalną premierą, bo to już jest skończona gra, czy załatano co trzeba, czy gra ma odpowiedni content, czy nie ma błędów.
Should you fall, this weapon will transport itself back here, so that others may continue the quest in your place.
Oczywiście jest to produkcja dla jednego gracza, nie mamy tutaj kooperacji i po ile ten tytuł dostaniemy.
Set out in the morning.
Na Steamie oficjalnie w dniu premiery za siedemdziesiąt dziewięć złotych, nawet nie dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, tylko równe siedemdziesiąt dziewięć. Na G dwa były gifty globalne po dwadzieścia dwa euro, czyli kurde troszeczkę drożej, ale czy cena spadnie nieoficjalnie z czasem, to wszystko zobaczymy, można sprawdzać. Warto zaznaczyć, że to jest właśnie cena za pełną grę, niewczesnodostępową. Irytuje niestety na start to, że nie możemy pominąć wszystkiego od razu odpalając grę, no dzięki gro, ale już intro, kto zrobił ten tytuł i tak dalej, wydawcę, producenta, widziałem z pięćdziesiąt razy. Dzięki, starczy, niestety nie ma opcji natychmiastowego pominięcia wszystkiego. Jak widzicie, mocno rzuca się w oczy oprawa, no ciekawa oprawa graficzna tej produkcji, ale może najpierw powiem wam, skąd to Skąd to wszystko się wzięło? Po prostu, fabuła.
What was left of the ancients were buried in the crack.
Ostrzegę was też, na końcu jest mały spoiler filmu. Jeżeli ktoś z was nie chce wiedzieć, jak wygląda koniec gry, to warto po prostu posłuchać końcówkę.
They say that the glowing rocks fell from the sky, thousands of them, all in one day.
Jeszcze przed tym spoilerem ostrzegę was ponownie. Żyjemy w świecie po apokalipsie, dokładnie takiej, jaka niedługo czeka ludzkość w życiu pozagrowym, na prawdziwym, no niestety. Tak będzie. Zdaniem opowiadającej dziewczyny wiedzieliśmy o tym, że ta apokalipsa nadchodzi i niestety nie zrobiliśmy nic. Ludzkość przetrwała, ale wtedy nadeszła druga apokalipsa, która już całkowicie wszystko rozwaliła.
Istniały też istoty zwane Menders, jednak ich technologia została również mocno uszkodzona.
The Menders built a great underground to connect everyone, but I wouldn't be caught getting there.
Zniknęli i zostawili tym, którzy ocaleli ich artefakty i technologię, która jest porozrzucana po różnych, no, zniszczonych wyspach. Jeden z tych, co przetrwał Menders i co został, opowiada nam o tym, że resztka ludzkości ma ogromny problem. Maszyny, no cóż, tracą moc, coraz mniej jest jedzenia i ktoś musi wyruszyć w podróż po resztkach świata, by ocalić resztę. I teraz wyobraźcie sobie taki spin-off od tego, co mówię, taki odprysk troszeczkę, na temat na przykład innych gier, jakie by powstawały.
The shops were run by the Cathode Raiders, who were waiting for artifacts from the Force Federation.
Tym superbohaterem nagle nie jesteśmy my, zostaliśmy zepchnięci z kolejki do bycia superbohaterem, ktoś się wcina w kolejkę i to on zostaje wielkim, wiecie, superbohaterem, a my musimy iść po jego śladach i na przykład on jeszcze zostaje, nie wiem, spaczony, staje się zły. Taka fabuła gry, no na coś takiego czekam do dzisiaj. No ale niestety, klasycznie ochotnikiem w RAD jesteśmy my. Ocalały Menders gra na gitarze i pokazuje nam, jak wygląda świat. Również nasyła na nas, czy przekazuje nam moc tego tytułowego RAD. Od tej pory jesteśmy spaczeni, będziemy mutować w najróżniejsze formy, by sprostać zadaniu. Naszym przedmiotem w walce z okropnościami tego świata będzie bojowy baseball. Typowy oręż typowych karków w dresie. Gra pod względem graficznym wygląda w mojej ocenie naprawdę mega ładnie, naprawdę wspaniale ładnie. Podróżujemy po wiszących nad przepaściami wyspach, rzuca się w oczy ta kontrastowość, komiksowość świata, troszeczkę ten cel shading, który wbrew pozorom jest zrobiony dość szczegółowo. W kanionach widzimy różne rzeczy, masa jest jakichś małych roślinek, płotków, zniszczonych obiektów. Jeżeli chodzi o interfejs RAD, to mamy u góry serduszka, o których mocniej za chwilę, pasek skażenia, który właśnie napełniamy za przeciwników, niektóre rodzaje boostujących mikstur, jakie znajdziemy, a także za rozsiewanie roślin. Mamy też dwa rodzaje walutek, kasety i dyskietki. Te zielone kasety to jakby hajs, a brązowe dyskietki to jakby klucze, na przykład do otwierania skrzynek, przejść, sekretów, tego typu rzeczy. Plus do tego później przedmioty, jakie nosimy, umiejętności, artefakty i też na ekranie będą wyświetlane takie powiedzmy ikonki mutacji, które zdobyliśmy. Warto ten tytuł spróbować też grać na padzie, jeżeli macie na przykład od Xklocka albo Steam Controller, bo szczerze mówiąc klawisze typu scroll mysz, lewy, prawy, shift, control, tabulator, spacja, klawisz E, to tak trochę sporo jak na palce, ale ja grałem spokojnie na klawiaturze i dałem radę, bo w sumie to, jak sterujemy, zależy od tego, jakie mamy umiejętności. Jeżeli mamy na przykład umiejętności bardziej precyzyjne, warto wcisnąć sobie tabulator, czyli uruchomić powiedzmy takie ręczne celowanie. Jeżeli mamy umiejętności do walki na przykład obszarowej, no to wtedy ten tryb perfekcyjnego, dokładnego celowania warto wyłączyć. I to właśnie sprawia to, że raz się lepiej gra na padzie, a raz się lepiej gra myszką. O co chodzi z tym rozsiewaniem roślin? Wędrując po świecie RAD, dostajemy po, zostawiamy po sobie tak, taki jakby ślad, który rozsiewa roślinki. Z jednej strony to ślad, gdzie już byliśmy, z drugiej chcemy na przykład wrócić do innej lokacji, wrócić się na mapie, to chodząc po tej zielonej powierzchni kwiatuszków i roślinek czy skażenia, Biegamy szybciej, całkiem niezły sposób na eksplorację świata, która jest troszeczkę przyspieszona dzięki temu. I o co chodzi z serduszkami w R A D? Mamy klasyczne serca, ale w wyniku mutacji możemy ich mieć nie tyle więcej, bo możemy ich mieć więcej, ale też dzielić je na przykład na pół czy na trzy części, przez co oberwanie na przykład zabierze nam połowę serduszka, a nie całe. To ma duży sens, kiedy mamy różne rzeczy leczące, bo niektóre odnawiają całe serce, inne połówki. Mamy też serduszka toksyczne albo ogniste, one powoli się odnawiają i pozwalają nam na przeżycie czy przetrwanie, wpuszczenie obrażeń danego typu bez wpuszczania bezpośrednio w zdrowie. Sama rozgrywka opiera się o eksplorację tych latających wysp oraz ich podziemi. Pierwsze poziomy w R A D to prościzna. Celem jest odnalezienie i odblokowanie wielkich obelisków z twarzami. One patrzą takim promieniem mendersowym w stronę zejścia do lokacji z bossem. W trakcie tej zabawy musimy zręcznościowo bawić się z przeciwnikami, którzy wykonani są nawet fajnie, muszę powiedzieć. Każdy z nich ma jakiś styl ataku, powiedzmy słabe, mocne punkty. Zabawa opiera się o wyskoki, uniki, przewroty czy uderzenia też z wyskoku. Ja te uderzenia z wyskoku, szczerze mówiąc, zauważyłem dopiero po jakimś czasie, ale też nie za bardzo chciałem z nich korzystać, bo czasami bywało tak, że wskoczyłem po prostu na atak przeciwnika. Szukamy mutagenów, które możemy kupić od handlarzy, dostać z bossów albo otrzymać ze specjalnych zadań. I tutaj, no niestety, Niestety, niestety w R A D mamy bardzo małą kontrolę nad tym, jak mutujemy naszą postać. Na przykład, no, <laughs> wyraźnie wielki mózg, który można dostać, no, nie jest zbytnio jakiś mega potężny w starciu z innymi przeciwnikami, przez co na przykład skillem pod scrollem możemy przejmować kontrolę nad jednym z przeciwników, albo dostaniemy wielkie pajęcze nogi pozwalające nam zakopać się pod przeciwnikami i wyskoczyć na przykład na nich, zadając obrażenia, albo otrzymamy rękę z kolcami, którą sobie wyrywamy i rzucamy jak bumerangiem. Oczywiście odrasta, jak bumerang nie wróci. Więc no, nie wszystkie umiejętności są bazowo ofensywne, niektóre są defensywne. Następnie robimy mutację tych umiejętności, przykładowo kolce, które wyrastają nam z pleców, ranią przeciwników dookoła, są większe. Nie plujemy na przykład małym pociskiem kwasu, a dużym, co zostawia jeszcze dodatkowo plamę. To dobry pomysł, jednak w mojej ocenie w R A D powinniśmy mieć minimalnie większe pole swobody decyzji, co chcemy zmutować, oraz po prostu więcej tych mutacji. Ich nie jest jakoś mega mało, ale też naprawdę dużo też ich nie jest. R A D zmusza nas do tego, byśmy zginęli czasami z pięć albo sześć, siedem razy lub więcej, po to, by wbić ukryty poziom postaci, który odblokowuje rzeczy, jakie mogą pojawić się w kolejnych rozgrywkach, czyli po prostu przegrywając, jakby levelujemy nasze konto, czy powiedzmy naszą postać ogólnie, bo mamy tylko jedną klasę postaci, możemy sobie tam ewentualnie rozgrywkę rozpocząć z dodatkowymi jakimiś podtrybami, których też niestety nie ma zbytnio dużo.
I po prostu levelujemy naszą postać, przez to mamy kolejne rzeczy do odblokowania. Mutageny są naprawdę pod względem pomysłów bardzo spoko, ale niestety nie jest ich za dużo. Za to dość satysfakcjonujące jest to, że mamy ilość ukrytych rzeczy, na przykład można rozwalać samochody, czasami wypadnie jakiś hajs z bagażnika, są sekrety, są nawet delikatne, minimalne mini-questy, że mamy na przykład porobić jakiegoś bossa, wrócić, no banalne, ale są. Czy na przykład jeżeli stoimy w płomieniach, mając mutagen na odporność na ogień, ale jeszcze mamy ataki od ognia, to łącznie działają one dużo lepiej. Jest trochę takich ukrytych smaczków w R A D, ale nie będę właśnie zdradzać wszystkich, żeby nie spoilerować wszystkiego. Po walce z bossem mamy save'a, on zawsze robi się na początku poziomu, więc jeżeli grę nam wywali do pulpitu, to niestety mamy dwadzieścia albo trzydzieści minut w plecy eksploracji świata. Możemy wrócić do miasta, kupić nowe rzeczy, przez co ulepszamy ten sklepik, którym też kupujemy jakieś różne rzeczy, na przykład babka na początku ma jeden przedmiot, potem ma dwa, potem ma trzy i tak dalej. Im więcej od niej kupujemy, nawet jakieś rzeczy, których nie potrzebujemy. Albo możemy też odłożyć hajs na później. Walki z bossami to dość istotna rzecz w takim gatunku gier. Jak to wypada w R A D w mojej ocenie? To chyba właśnie powód tych dwudziestu procent ocen negatywnych, niestety, czyli wystarczy smarować odskok i atak. Chociaż takie ym, no, podchodzenie, by walczyć wręcz z bossem, też jest całkiem niezłe. Chociaż ja, szczerze mówiąc, nie korzystałem praktycznie wcale z podstawowego ataku po prostu lewym klawiszem myszy, zawsze atakowałem skillami. Mamy maksymalnie sekundę na reakcję od bossa, jeżeli walczymy z nim wręcz. Dla mnie bossowie nie stanowili w R A D dużego wyzwania, poza ostatnim bossem, może dwoma ostatnimi. Im dalej przechodzimy R A D, tym inaczej wyglądają też plansze. Na przykład więcej jest portali przejściowych pomiędzy wyspami, czyli więcej eksploracji, posągi z twarzami znajdują się właśnie w podziemiach, przeciwnicy mają nieco więcej efektów, są ich większe wersje, jakby bardziej bosiątkowe, albo na przykład niektórzy się boostują i tarczują nawzajem, póki nie zabijemy tego tarczownika. Więcej też jest zagrożeń dla nas, jakieś kolce czy nawet efekty pogodowe, jak pioruny walące w ziemię. Wiadomo, że jak mamy no, mutagen na odporność na pioruny, to możemy mieć na, te, na tą burzę ceremonialnie wywalone. Głębiej w R A D są też sytuacje, kiedy możemy dostać negatywne perki albo na przykład stracić swoją ulubioną, zboostowaną umiejętność, bo gra wrzuci nam jakąś inną, więc na przykład są też takie miejsca, gdzie możemy ulepszyć postać, ale ryzykiem, co zdobywamy w sumie za granie. Jak mówiłem, levelujemy jakby naszą postać, przez co gra oferuje więcej kontentu przy kolejnym podejściu, na przykład więcej jakichś rzeczy u handlarzy, czy więcej mutagenów. Każda plansza, jaką przechodzimy z kilku, to około minimum, wydaje mi się, że piętnaście minut, nawet może do trzydziestu ym, ostatnie plansze zajmują, jeżeli robimy kompletnie wszystko, więc całkiem sporo. Wiele zależy oczywiście od tego, ile na danej planszy chodzimy, spędzamy czasu. Tak czy siak plansze są spore i w miarę losowe. Wiadomo, że jak spędzimy z dziesięć godzin, to widzimy już do, podobne elementy plansz i miejsca, ale i tak losowość świata jest całkiem okej.
Największą zaletą R A D jest po prostu klimat rozgrywki oraz em, najzwyczajniej w świecie przyjemna zabawa, która w pewnym momencie się kończy, ale łącząc wszystkie jej zalety, wydaje mi się, że nie wypada to źle. Na plus jest jeszcze ambientowy, ale jednak fajny soundtrack. Jeżeli chodzi właśnie o ten spoilerek końcówki gry, to mniej więcej w tym momencie po prostu zamknij sobie obraz z filmu, zostaw sobie go w tle czy w innej karcie. Przejdźmy do tego, co ogólnie mi się w R A D nie spodobało. Praca kamery, no koszmar, naprawdę walony koszmar. Walczymy z potworem, z minibossem, jakaś skała nam przechodzi na pierwszy rzut ka- kamery, na kadr albo posąg i nie widzimy naszej postaci, nie widzimy przeciwnika. To jest jeden z tych idiotycznych przykładów, gdzie ma się uczucie, jakby autor gry niestety nie grał we własne dzieło, że autorom to nie przeszkadzało ta latająca we wszystkie strony kamera, to ja się bardzo mocno dziwię. Szczególnie w walkach z bossami kamera lubi latać góra-dół albo się obracać. Za to pomysłodawcy, no, takiej pracy kamery powinien się należeć taki growy liść, takie growe nu nu nu, więcej tego nie rób. Jednym z głównych problemów technicznych R A D jest jaranie karty graficznej. Mimo dość prostej oprawy, aktywacji lub deaktywacji V-Synca, gra ciśnie maksymalnie po zasobach karty i cały czas chce cisnąć maksymalną ilość dostępnych klatek. No fakt faktem, R A D ciśnie sto czterdzieści cztery klatki stabilnie cały czas, jak w pyszczek strzelił. Gra chodzi przepięknie płynnie, ale jednak proc i karta czują dość mocny ucisk, przynajmniej u mnie na dwóch testowanych sprzętach. Grałem na swoim aktualnym kompie dwa tysiące osiemdziesiąt Ti, sześć rdzeni i siódemki po cztery przecinek pół gigaherca, drugi sprzęt, stary model i pięć oraz trzy i pół gigaherca, osiem giga ramu, siedemset siedemdziesiąt pod klapą też dawały utrzymywać, da, dawały radę utrzymać R A D na sześćdziesięciu klatkach bez problemu, mimo że w minimalnych mamy siedemset osiemdziesiąt, czyli ten minimalny mój sprzęt dawał radę tutaj bez problemu sześćdziesiąt klatek. Głównym problemem tej gry w mojej ocenie jest też niewielki stopień dynamiki, spinania pośladów. Walki z bossami trochę tego wymagają, ale tutaj w R A D czegoś brakuje w tej walce z bossami. Wydaje mi się, że są po prostu zbyt schematyczne, trochę tak jakby gra była lekko za wolna. Przede wszystkim bardzo wydłużony świat, te podziemia, gdzie mamy korytarze, przez które idziemy, nic nie robiąc. No słabo z tym jest niestety, że ten świat jest czasami za duży. Według fabuły gry te podziemia w jakiś sposób łączą te wielkie wyspy i to zostało stworzone przez tych mendersów, żeby oni sobie mogli pomiędzy tymi wyspami chodzić. Ale naprawdę nie trzeba utrzymywać się jakichś proporcji. Za długie podejścia, dużą część spędzamy na bieganiu, a nie na walce czy rozwijaniu postaci w R A D. Nie jest to bardzo złe, ale potrafi dać w kość i to powód tych dwudziestu procent ocen ym, negatywnych. Dalej też nie rozumiem tego zamiłowania autorów gier do za długich animacji. Restart podejścia po śmierci zajmuje pół minuty. Używanie ołtarzyków ulepszających postać czy aktywacja tych em, wielkich posągów też trwa pięć do dziesięciu sekund. Te wszystkie przeciągające animacje są zbędne. Dość klasycznym problemem takich gier jest też dodawanie powiedzmy, czy dostawanie bardziej, czy też dodawanie do własnej postaci złych roli. Na start gry dostajemy stanowanie przeciwników korzeniami. I tak ciągniemy przez dwie, trzy plansze, bo żaden inny rol nie wada, nie wypada, jakiś, wiecie, rol do sensownej walki wręcz, przez to po prostu wychodzimy z gry i zaczynamy ponownie. Wydaje mi się, że powinien być jakiś mechanizm, który na start gry daje nam rol, który po prostu z góry będzie służyć do walki. Finalnie R A D jest dobry. To jest taki dziwny okres chyba na moim kanale, kiedy prawie każdą nową gierkę, jaką sprawdzam, oceniam ok albo dobrze, czyli ponownie miniaturka lekko zielona, nie maksymalnie, na pewno za duża jest cena, bo autorzy R A D mocno poszli w klimat, w styl grafiki, w oprawę świata, w muzykę, w to, by te wszystkie detale wizualne były naprawdę klimatyczne i fajne i są, to jest ogromna zaleta tej gry. A za mało poszli w content, w treść, przez co ich produkcja jest w no, w bazie fajna, bo wciąga. Spędziłem tutaj cały dzień, dwanaście godzin ponad z miejsca, cały dzień od ósmej do ósmej wieczorem, ale wiem, że już nie wrócę raczej do tej gry, bo wielogrywalność, jak ja to nazywam, czyli wielokrotne podejście, wielokrotne bawienie się ponownie fajnie, no ten czynnik jest bardzo niski. Po dziesięciu jedenastu podejściach i zaliczeniu gry trzy razy finalnego bossa miałem wrażenie, jakby nic więcej już do tej gry mnie nie zachęciło, że jakby nie było nic więcej do odkrycia. Ale te powiedzmy osiem godzin gra bawiła mnie naprawdę nieźle, dlatego daję jej ocenę ok, dobrą i polecam kupić, jeżeli znajdziecie w jakiejś e, leciutkiej obniżce. Te niemal dwadzieścia euro to troszeczkę wydaje mi się, że za dużo, a jakieś powiedzmy pięć euro. Jeżeli znajdziecie na G dwa za jakiś czas taniej gifta, to wtedy można brać. Nie jest to gra z-, tak złożona jak na przykład Binding of Isaac, e, nawet jak niektóre inne roguelike'i, czy powiedzmy gry roguelike, roguelite, roguelite i tak dalej, bo niemal zawsze nasze ataki są zbudowane z może pięciu, sześciu, siedmiu ka- kategorii, ale to jakie miksy z tych ataków i tych mutacji zrobimy, daje naprawdę niezłą frajdę przez te osiem godzin, więc ten roguelike jest, powiedziałbym, taki nierozbudowany, ale bardzo klimatyczny i przez jakiś czas do pewnego momentu, do pewnej granicy wciągający. Podkreślam, jest to niezła zabawa, bawimy się fajnie, spoko, ale jednak do tego, by ta zabawa, zabawa była bardzo dobra albo wyśmienita, to trochę zabrakło rozbudowania. W paru miejscach czuć też deadline'em, tym, że gra musiała być zrobiona na konkretną datę, chociażby ta nasza wyspa, osada z N P C-ami, można by ją jakoś bardziej rozbudować, żeby tam było więcej treści, kontentu, może jacyś inni handlarze, coś, dać innych różnych N P C-ów, a nie jedynie inaczej wyglądających graficznie. Widać, że po prostu tam coś miało być, ale tego nie skończono. Dlatego ostatecznie R A D jest em, grą fajną, ale właśnie bez tego bardzo fajną, bez tego arcyfajną, czy bez tego wspaniale fajną. Jest po prostu fajny, okej i tyle.
Na koniec klasyczne dzięki dla niemal czterdziestu osób, które ten tytuł wspierają finansowo, dzięki czemu gier do testów można zakupić całą masę. Dzięki Kazmomi, Shiver, Mario, Marut, Satsoans, Gorinus, Mateusz, Klasyka Gier, Cesar Von Kane, Szumigajowy, Pejli, Scottbank, Juli, Gamersden, Chris, Paweł, Tomek, Guster, Hansior, Kasiencja, Łukasz, Predio, Izak, Maximus Solini, Arkadiusz, drugi Łukasz, Cyborg, Bacior, Latino Killa, Tobilub, Furious, Lukas, Adam, Agojpe, Lysy, Mikus oraz Bulu. No także tyle was jest, plus jeszcze kłaczki, małe słupki pięciozłotowe, trzy też są. Też wam dzięki, no i cóż, na koniec tyle.